Nadzwyczajna sesja Rady Powiatu Opatowskiego, podczas której radni mieli debatować o mobbingu wobec Marcina Stańczyka, którego miała się dopuścić grupa radnych, użyczenia stołówki szkolnej dla stowarzyszenia i odwołania w trybie natychmiastowym dyrektora zespołu szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie, nie odbyła się. Aneta Bławat złożyła wniosek o odroczenie obrad i większość radnych go poparła.
Wniosek formalny o odroczenie został złożony z powodów, dla których niestety członkowie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji oraz Komisji Rewizyjnej nie mogliby zabierać głosu, gdyż ich stanowisko mogłoby być nieobiektywne i niestety mogli, mogliby by, mogłoby być im zarzucone to, że nie działają zgodnie z przepisami prawa. Teraz, kiedy prowadzę postępowanie wspólnie z komisją i czynności kontrolne trwają, nie wyobrażam sobie, abym mogła zabierać głos i dyskutować na sesji, gdyż jeszcze nie zakończyliśmy prac komisji.
Podobnego zdania była przewodnicząca Rady Bożena Kornacka.
Dzisiaj ci radni, którzy należą do tych dwóch komisji, nie mogliby się w ogóle wypowiadać w temacie. Więc było chyba zasadne, żeby przyjąć pani przewodniczącej komisji rewizyjnej ten wniosek, który zgłosiła. To jest tylko odroczenie, nie zamknęłam obrad sesji, tylko jest odroczona w czasie.
Starosta Tomasz Staniek też uznał, że odroczenie jest dobrym rozwiązaniem, dodając, że radni doskonale znali przyczyny odwołania Marcina Stańczyka ze stanowiska dyrektora, a ich postępowanie nazwał hipokryzją, by grillować temat.
Myślę, że nie było innego wyjścia i to jest prawidłowa decyzja Rady. Radni dokładnie wiedzieli, wszyscy byli poinformowani, ponieważ została przesłana uchwała z uzasadnieniem o odwołaniu dyrektora.
Dlaczego mówią, że nie wiedzą i zwołują specjalnie nadzwyczajną sesję?
Jest to hipokryzja po to, żeby grillować ten temat.
Radny Bogusław Włodarczyk twardo upierał się, aby nie odraczać sesji i wysłuchać przedstawicieli stowarzyszeń i byłego dyrektora Marcina Stańczyka.
Grupa radnych, która ze mną podpisała ten wniosek, uważaliśmy, że społeczeństwo tego powiatu ma prawo wysłuchać wszystkich wyjaśnień, żeby wiedziało, jak się odbywa, jak funkcjonują stowarzyszenia, jak funkcjonują na majątku gmin i powiatu, żeby była także wiadomość o tym, jak są powoływani, odwoływani dyrektorzy, jakie są po prostu stosunki. Więc uważaliśmy, że trzeba ludziom dać możliwość wypowiedzenia się. Niestety od dość długiego czasu następuje zamiatanie tego wszystkiego pod dywan. Grupa trzymającą władzę, a więc mającą większość, no może uchwalić wszystko, łącznie z tym, że dzisiaj mamy trzydzieści pięć stopni po prostu ciepła. Uważam, że to jest nieuczciwie, że społeczeństwo ma prawo o tym wiedzieć i że im dłużej będą zamiatać to pod dywan, to tym bardziej w tym kotle będzie po prostu coś funkcjonować. Nie chcieliśmy nikogo oceniać, podejmować decyzji. Chcieliśmy, żeby każdy mógł się wypowiedzieć, żeby każdy mieszkaniec tego powiatu, będąc na sesji, mógł zabrać głos, jeśli jego to dotyczy, czy stowarzyszeń, które działają, mogli wyjaśnić swoje stanowisko.
Żeby myśmy się do tego tematu po prostu odnieśli i tylko tyle. Niestety nie udało się.
Marcin Stańczyk odroczenie sesji nazwał kruczkiem prawnym.
Jest to kruczek prawny, to, że są zamieszania na zapleczu i po prostu komisja się dekompletuje, kompletuje, zmienia się skład, nie jest to moja sprawa. Kontrola trwa od ósmego czerwca bodajże. Mamy bodajże wrzesień, tak? To jest kilka miesięcy.
Nie wiadomo, kiedy obrady zostaną wznowione. Radna Aneta Bławat powiedziała, że nie da się dokładnie określić daty zakończenia kontroli, a co za tym idzie, także terminu wznowienia obrad Rady Powiatu.
W połowie września Komisja Skarg i Wniosków, podejrzewam, że wznowi e, działalność i wybierze przewodniczącego i wówczas e, będziemy procedować e, skargę. Natomiast Komisja Rewizyjna, praca Komisji Rewizyjnej będzie zależała od tego, w jakim zakresie dostaniemy odpowiedź o, o opinię radców prawnych, jak również w jakim zakresie ustosunkuje się do naszego protokołu pani dyrektor i czy będzie wnosiła jakieś uwagi i wówczas, jak już dopiero zamkniemy wszystkie, wszystkie prace, będziemy mogli przedstawić protokół. Będąc członkiem tych dwóch komisji, muszę wykazać obiektywizm, a sympatie polityczne w tej chwili muszą odejść na bok.
To nie jest blokowanie jak najszybszego wyjaśnienia piętrzących się oskarżeń, zapewniła Aneta Bławat.
Absolutnie nie uważam, że jest to blokowanie. Tak jak powiedziałam, jeżeli kilka razy komisja próbowała wejść na przykład, aby sprawdzić stołówkę szkolną i wyposażenie i niestety nie byliśmy tam wpuszczani, musieliśmy wyznaczać kolejne terminy, więc aby kontrola przebiegła zgodnie z przepisami i aby rzeczywiście rzetelność naszego postępowania była właściwa, no niestety musieliśmy po raz kolejny i kolejny ustalać terminy, aby przeprowadzać tam kontrolę. W chwili obecnej złożyliśmy dokumenty i czekamy na kolejne odpowiedzi od pani dyrektor związane oczywiście z kontrolą rewizyjną.
Radny Włodarczyk przypomniał, że on też był osobą pomawianą. Jego zdaniem jedynym sposobem zakończenia problemów jest wyjaśnienie wątpliwości. Dodał, że nie wie, dlaczego grupa radnych zmieniła zdanie i już nie chce szybkiego zakończenia konfliktu.
Chodzą różne pisma, gdzieś ktoś rozsyła, ktoś kogoś pomawia, nie pomawia. Ja brzydzę się takim postępowaniem. Jak były do mnie robione takie postępowania też, ci, którzy robili do mnie, niech się dzisiaj w piersi uderzą, jak to jest do nich. Natomiast uczciwie trzeba było wyjaśnić jednej i drugiej stronie, powiedzieć, jak było po prostu, co było, co nie było. Przykro mi o tym mówić, że duża część z tej grupy, która wówczas chciała wyjaśnienia, dzisiaj nagle nie wiem dlaczego zmieniła zdanie i uniemożliwia zabranie głosu Tym osobom i tym stowarzyszeniom, których to dotyczy.
Odroczeniem sesji nie był zaskoczony Marcin Stańczyk, były dyrektor zespołu szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Ożarowie. Zapowiedział, że będzie walczył o swoje dobre imię w każdej możliwej instytucji, bo jego zdaniem został odwołany ze stanowiska niezgodnie z prawem.
Ja nie jestem zdziwiony, jest to stała taktyka tej Rady Powiatu, przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości, pani Bożeny Kornackiej, przewodniczącej e, struktur PiSu w powiecie opatowskim. Pani Bożena Kornacka od początku podejmowała negatywne działania wobec mojej osoby. Ten temat zaczął się w lutym, do wszystkiego się odniosę w odpowiednim czasie. Czekam na wyjaśnienie przez te poszczególne komisje. Zaznaczę Państwu, że do dzisiaj nie pozwolono mi zabrać głosu w żaden sposób i odnieść się do jakikolwiek sposób do tych zarzutów, które są podnoszone. Ehm, powiem tak, moje odwołanie dwudziestego szóstego zarząd podjął, jest to procedura administracyjna. W procedurze administracyjnej występują dwie strony. Podjęta została decyzja bez wysłuchania drugiej strony. Została moja głowa ścięta podczas procesu inkwizycyjnego. Jest to podstawa do unieważnienia tego rozstrzygnięcia ze strony zarządu powiatu. Odpowiednią skargę złożyłem w trybie nadzorczym do pana wojewody, również wystąpiłem do sądu administracyjnego. Zarząd powiatu bardzo, bardzo bezczelnie łamie prawo.
Odwołany dyrektor stawia pytanie
Czemu zarząd boi się skonfrontować, wysłuchać moich wyjaśnień?
i odpowiada.
Myślę, że zarząd boi się spraw, które wyjdą przy stołówce tutaj, gdzie pan starosta uczestniczył w tym całym procesie. To pan starosta skłaniał nas do tego, aby tą stołówkę przejąć, aby ograniczyć koszty powiatowi. I taką decyzję podjąłem. Wszystko, co robiłem, robiłem w uzgodnieniu z zarządem, z panią Małgorzatą Jalowską i z panem Tomaszem Stańkiem.
Marcin Stańczyk czuje się ofiarą działań grupy radnych, którzy przez kilka miesięcy stosowali wobec niego mobbing.
Są to działania, które były podejmowane wobec mojej osoby od lutego do końca miesiąca sierpnia, do momentu, kiedy byłem dyrektorem. Są to działania niezgodne, naciski różnego rodzaju, wymuszenia. To jest bardzo szeroki zakres działań, które miały na celu mnie poniżyć, upokorzyć w oczach moich pracowników, moich współpracowników, uczniów, nauczycieli. Pani radna Bożena Kornacka próbowała wymusić na mnie zatrudnienie osoby w miesiącu styczniu, lutym, pani Magdaleny w przedszkolu, podległej jednostce nie mnie, tylko mojej małżonce jako prezesowi, tak, tego stowarzyszenia. Próbowała wymusić na mnie zatrudnienie tej osoby. Odmówiłem, ponieważ ta pani nie miała kwalifikacji do zajmowania stanowiska przedszkolanki, a takie kwalifikacje były wymagane.
Przewodnicząca Rady Powiatu Bożena Kornacka zarzuty, jakie były dyrektor stawia wobec jej osoby, nazwała absurdami.
To są absurdy. Po prostu takie rzeczy nie miały miejsca.
Nie sądzę, żeby pana dyrektora mógł ktokolwiek zmobbingować, już na pewno nie ja. Pan dyrektor jest silną osobowością, ma swoje zdanie i nigdy nikt nie wywierał na niego wpływu.
To proszę powiedzieć, dlaczego tak mówi, jak pani myśli?
Nie mam pojęcia. Jest mi przykro, że akurat taką linię obrony pan dyrektor przyjął, ale jest to jego subiektywna ocena.
Zdaniem Marcina Stańczyka za jego odwołaniem stała trójka radnych: Kornacka, Gajek i Żółtek.
To jest pani Bożena Kornacka, przewodnicząca Prawa i Sprawiedliwości w powiecie opatowskim. To jest pan Kazimierz Żółtek, pan Andrzej Gajek, również przewodniczący Prawa i Sprawiedliwości w gminie Ożarów. Państwo radni uznali, że usuną dyrektora za wszelką cenę i to zrobili.
Krzysztof Soczewiński zawiadomił C B A o możliwości popełnienia przestępstwa przez opatowskiego starostę Tomasza Stańka. Prezes Ożarowskiego Stowarzyszenia stwierdził, że fikcyjne umowy i rachunki kierowane przez niego stowarzyszenie wystawiało, bo pan starosta tak chciał. Już wtedy wiedział, że złoży zawiadomienie do prokuratury, tylko potrzebował dowodów.
Syn starosty był zatrudniony, znaczy nie był zatrudniony de facto. Były tylko fikcyjne umowy, zlecenia i fikcyjne rachunki do tych umów, które podpisywał starosta i brał pieniądze.
Z zarzutami nie zgadza się starosta opatowski i nazywa je absurdalnymi.
Są to zarzuty absurdalne. Te wszystkie zarzuty upatruję w, w związku z odwołaniem dyrektora, że nastąpiły. Bardzo dobrze, że pan Soczewiński to zgłosił. Prokuratura wyjaśni sprawę, nie obawiam się.
Starosta potwierdził, że jego syn pracował w stowarzyszeniu, jednak nie może nic więcej powiedzieć na ten temat ze względu na toczące się postępowanie.
Tak, prawda. Ta sprawa, ponieważ jest zgłoszona do y, y, organów y, i jest wyjaśniana, nie mogę y, udzielać odpowiedzi.
Konflikt się rozwija i trudno oczekiwać na jego rychłe zakończenie. Strony wytaczają kolejne działa, angażują służby. W powiecie opatowskim trwa w najlepsze walka o władzę, wpływy. Z Opatowa dla S T V Info Jerzy Strzyż.